Siema, szwagier.
No cześć.
Byłem u ciebie wczoraj?
No nie. E!
Byłem tutaj wczoraj?
Tak, był pan.
I co, pewnie całą wypłatę przypiłem?
Dokładnie.
Całe szczęście, już myślałem, że zgubiłem.
Co pijesz? Wino, wódkę?
No i piwo.
<laughs> Antek, to co wypijesz?
<laughs> To co ty?
To dwa piwa poproszę.
To i dla mnie też dwa.
Proszę.
Po prostu nie do wytłumaczenia.
Sąsiad. E, sąsiad, a tobie co się stało?
Po prostu nie do wytłumaczenia. Trzy pięćdziesiątki poproszę.
Sąsiad, to może powiedz, może zrozumiemy.
Nie do wytłumaczenia.
A teraz?
Żonka moja zaniemogła. Musiałem iść krowę wydoić. Ja zachodzę z wiadrem, siadam z jednej strony, a ona ucieka. Ja z drugiej strony, ona dupą w drugą stronę. A ja myślę sobie, no nie, kochana, tak to tańczyć mi nie będziesz. No to ja ją za pysku wiązałem, sznurkiem do poidła, a nogi do słupków.
Hmm?
Myślę, stoi stabilnie, siadam, będę doić. Ja zaczynam, a ona jak nie piźnie mi z ogona w łeb.
<laughs>
To ja przywiązałem sznurek za ogon i uwiązałem do belki. A w tym czasie ona mi na gumowce nasrała.
O jebana.
Się wkurwiłem, wyjąłem pasek ze spodni, a że spodnie były luźne, to spadły. A w tym momencie żonka wchodzi.
O kurwa.
Po prostu nie do wytłumaczenia. Barman dwie pięćdziesiątki, proszę.
No nieźle, sąsiad.
Dobry.
Pani mąż?
Co? Znów spoili mojego męża? Pijaki jedne.
No i weź tu pomóż człowiekowi bezinteresownie. Od razu cię od pijaków wyzywają.
Wcale się nie dziwię. W naszym społeczeństwie jest taka znieczulica, nikt nikomu nie pomaga. Jak kurwa w polityce.
I co? Znowu się nachlałeś?
Ale ja nie piję.
Tak? To gdzie twój wózek?